W tegorocznym sezonie naszego bezpieczeństwa na plażach pilnuje pięćdziesięciu ratowników W O P R na dziesięciu stanowiskach ratowniczych. A że za nami półmetek wakacji, czas na pierwsze statystyki.
Jeżeli chodzi o statystykę, no zero utonięć na kąpieliskach strzeżonych i na kąpieliskach niestrzeżonych. Jeżeli chodzi o zdarzenia medyczne, to z takich, co my mamy, w których braliśmy udział, to jest około stu czterdziestu. Yy, takich działań ratowniczych polegających na zwróceniu uwagi, cofnięciu z kamieni, cofnięciu z falochronów było około tysiąc, tysiąc trzysta. Mówimy to o takich, które ratownicy jakby wykonują w trakcie na stanowiskach. Typowych takich akcji ratunkowych, czyli ratowanie zdrowia i życia w wodzie, na szczęście jeszcze nie było, nie licząc tam powiedzmy dwóch przypadków, które być może zakończyły się, zakończyły się pogotowiem.
Na początku lipca odnotowano więcej zaginięć dzieci, nawet po cztery pięć dziennie. Ale oprócz zaginięć ratownicy pomagają plażowiczom również przy innych zdarzeniach.
Były urazy kończyn, użądlenie osy, pod wpływem alkoholu osoby, które nie wykonywały poleceń ratowników, to się zakończyło interwencją policji. No i w zasadzie no, tak jakby sezon bardzo spokojny. Jest dobrze, jak na, na chwilę obecną. Mamy komplet ratowników, pracujemy, wszystkie stanowiska otwarte. Woda czysta, ciepła, taka średnia temperatury nam wychodzi z miesiąca lipca i tutaj początek sierpnia wychodzi w granicach tam osiemnaście i pół stopnia. Dzisiaj dziewiętnaście stopni woda, także jest cieplutko. Woda czysta, tylko korzystać.
I korzystać na pewno będziemy, bo przed nami długi i upalny weekend, dlatego ratownicy podpowiadają, co zrobić, żeby plażowanie było bezpieczne.
Nadchodzi fala upałów, więc wybierając się na plażę, zabierzmy ze sobą coś do picia, okrycie głowy, jakiś filtr przeciwko słońcu. Korzystajmy z kąpieli strzeżonych, czyli tam, gdzie są ratownicy. Nie spożywajmy na plaży alkoholu, nie przeszkadzajmy innym osobom. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, jesteśmy bezpośrednio po posiłku, nie wchodzimy do wody. Jeżeli wchodzimy do wody, dbamy o swoje bezpieczeństwo, ale również zwracamy uwagę na osoby wypoczywające. No i podstawowa rzecz, stosujemy się do poleceń ratowników, a także w sytuacji takiej, kiedy widzimy kłada, który jedzie na sygnałach świetlnych i dźwiękowych, to znaczy, że jedzie udzielić komuś pomocy, to prosimy o to, żeby utorować przejazd dla pojazdu z ratownikami.
I pamiętajmy, że wchodzenie na falochrony jest zabronione. W razie zauważonego niebezpieczeństwa zawsze należy połączyć się z numerem alarmowym sto dwanaście lub sześćset jeden sto sto. Ratownicy będą dbać o nasze bezpieczeństwo na plażach strzeżonych do trzydziestego pierwszego sierpnia w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Patrole grupy interwencyjnej trwają przez okres sezonu letniego do trzydziestego pierwszego sierpnia codziennie od godziny osiemnastej do dwudziestej drugiej.
Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że na telefon grupy interwencyjnej dzwonią różne osoby z różnymi sytuacjami, poczynając od takich typowo wodnych ratowniczych, typu, że gdzieś tam surfer bądź ktoś na morzu czeka i nie wiadomo, czy udziela pomocy, ale na przykład było parę razy parę telefonów typu, że mm, wyszła foka i się trzęsie, tak? I co w tej sytuacji zrobić, tak? No więc wtedy informujemy, że foka to jest zwierzę dzikie, nie zbliżamy się, staramy się zachować odległość. Skoro wyszła, i żyje i nie ma jakichś takich wyraźnych objawów, nie wiem, urazów, ran, to znaczy, że odpoczywa i po prostu za jakiś czas wejdzie, a ludzie nie do końca są tego świadomi i wydaje mi się, że jak foka wyszła na brzeg, no to trzeba jej udzielić pomocy.
Przed nami jeszcze pół miesiąca wakacji, więc zróbmy wszystko, żeby były one udane i bezpieczne.